Ziomki, gdzie jesteście? Jestem w domu. Ziomki! Nicole, Bogdan! Ziomki, gdzie jesteście? To jakiś prank czy co? Ziomki! Nicole! I nie ma psa? Bogdan! Nie, Bogdana nie ma w toalecie. Tu też ich nie ma? Dziwne, że Nicole nie wyłączyła lampy, kiedy robiła makijaż. Co to jest? Co to jest? Pocałunek? Na liście? Zlata, nie waż się tego czytać, to potworne, to czyjś list. Z drugiej strony Nicole na pewno przeczytałaby mój list. Nicole by to przeczytała, ale jesteś starsza, powinnaś być bardziej rozsądna i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy jesteś głupia? Tam jest pocałunek, masz szansę poznać jakąś dziką tajemnicę. Nauczyciel w szkole powiedział, że należy zachować prywatność i poufność drugiej osoby. Słyszałeś coś na ten temat? Co? To najgłupszy argument, jaki w życiu słyszałam. Dobrze, zgadzam się. Otwórz to, co tam jest? <laughs> Miłość nie błaznem czasu jest. Okej, Nicole, nic nie rozumiem. Sięga jego kosa po róże lic jej. Róże, wspaniałe kwiaty. Na ognistych ustach i policzkach nie boję się zagrożeń czasu. Daniel! Daniel! Kim jesteś, Nicole? Jakie zagrożenie czasowe są straszne dzieciom?
Fajnie jest tobą się bawić śnieżkami. Jesteś duży, łatwo trafić.
Aha. Hopa! A co ty tu robisz?
Bogdan, co zrobiłeś?
Oj, roztopi się! Poleży trochę i się roztopi, nic wielkiego. Zlat, co ty tu robisz?
Nic, was szukałam.
Szukałaś tak bardzo, że weszłaś do mojego pokoju i wspięłaś się tu.
A to skąd wiesz? Co masz na myśli? Nie, po prostu tu weszłam.
Przyznaj się, co tutaj robisz?
E?
Tak szukałam cię i zobaczyłam coś na stole.
Moje kosmetyki i przejrzałaś je.
Uff, tak, przepraszam, masz po prostu brokat najwyższej klasy.
Ta, ludzie wariują od mojego makijażu.
Bogdan, chodź, musisz ze mną porozmawiać.
Dokąd oni?
Co tutaj się dzieje?
Widzisz, jest coś, czego nie powinnam była robić, więc nie mogę teraz tego zatrzymać dla siebie i muszę ci wszystko powiedzieć.
Przerażasz mnie.
Powinieneś wiedzieć, jak bardzo się teraz boję.
Dobra, dosyć, gadaj!
Wygląda na to, że Nicole ma chłopaka.
Co? Aaaa! Aaaa!
Co? Dlaczego na nią krzyczysz? Co tu się dzieje?
Nicole, czy to jest prawda?
Co jest prawdą?
W porządku, Bogdan, wracaj do swojego pokoju, w porządku. Cześć, miłego dnia. Pa, pa, pa. <laughs>
Czy ty możesz mi powiedzieć, co się dzieje?
Tak, nieważne. Bogdan zmieszał nutellę i mleko skondensowane i nie może tego przeboleć.
Okej, to może powinnam pójść do swojego pokoju.
Nie warto, on teraz jest w stanie dosyć wybuchowym.
W takim wypadku pójdę do przyjaciela. Będziecie w domu?
Tak, będziemy tu.
W takim razie do zobaczenia jutro. Pa, pa, Bogdanie!
Pa, pa! Uff, Nicole nie ma. Bogdan, czemu jesteś w kurtce?
No, w sumie się zastanawiam, dlaczego jest mi tak gorąco.
Dziwne, prawda?
Tak jest. A teraz kto to? Przyczyszczę mu uszy! On chyba oszalał, robiąc krok w stronę Nicole.
Ale uspokój się! A co jeśli między nimi jest prawdziwa miłość?
Ale jaka miłość! W tym wieku powinna myśleć o nauce!
Bogdan, głuptasie! Miłość jest najważniejszą rzeczą w życiu.
Tak, a kim jest ten dzieciak?
Daniel ktoś, tak tam było napisane.
Musimy się tego dowiedzieć! Będziemy ją śledzić! Jeśli kogoś ma, to sama nas do niego zaprowadzi!
Tylko go nie bij, jeśli go znajdziemy! Proszę!
To się okaże.
3, 1.
2, 0!
Jesteście na kanale?
Miss Nicole! Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że Nicole ma chłopaka i wspólnie go znajdziemy!
Będziemy ją obserwować przez 24 godziny i dowiemy się o wszystkim, co robi.
I natrzymy uszy temu małemu łajdakowi!
Bogdan, już cię prosiłam!
Dobra, dobra, idziemy!
Okej, Nicole nie ma. Powinniśmy teraz przejrzeć wszystkie jej rzeczy, bo na pewno znajdziemy wiele interesujących rzeczy. Założę się, najpierw musimy przejrzeć jej rzeczy.
Zlata, ty tak łatwo łamiesz wszystkie zasady. Boję się ciebie.
Bogdan, mówiłeś, że się mnie boisz. A sam wyrzuciłeś już całą szafę, a ja obejrzałam tylko jedną bluzkę.
Mówiłaś, że mam znaleźć coś interesującego, więc szukam. Ha! Lalka! Nicole ciągle bawi się lalkami.
No, w co ma się bawić? Nie jesteś dorosła.
Aha, jest na tyle dorosła, żeby całować się z Danielem, ale nie na tyle dorosła, żeby bawić się lalkami.
Uuu, nawet nie pomyślałam, że mogą się całować.
O niebiosa, zlitujcie się nade mną i nie pozwólcie mi tego zobaczyć. Jeśli to zobaczę, naprawdę go zabiję.
Jesteś jak Steven Seagal. Uspokój się, szukajmy dalej. <gasps> Ty mały robaku! Mówiłeś, że od dawna nie widziałaś mojej bluzy! Że ją straciłaś. To moja bluza!
No, najwyraźniej mi się to podobało. Tutaj mamy Zlatę, rozmiar wyjątkowy. Ten rozmiar na pewno nikomu nie będzie odpowiadał. A tam, dlatego ja nie mam żadnego problemu z moimi ubraniami. A niech mnie, 100 dolców, ale jest bogata.
Wow, naprawdę! A, ona wygrała wyzwanie i to właśnie zostało z tamtego czasu.
Oszczędza na coś?
Może na wesele.
Bogdan, uspokój się! Tak, spójrzmy więc, gdzie ona jest.
Witajcie, drodzy subskrybenci. Od dawna chciałam was zapytać, jaki jest wasz ulubiony sklep. Szczerze mówiąc, nawet za uszy nie odciągniecie mnie od księgarni. Okej, biorę tę książkę i wychodzę.
Aha, prosto z księgarni.
Mhm, tak byłoby, gdyby w księgarni sprzedawano kosmetyki albo słodycze.
Och, ci blogerzy. Ale czekaj, teraz wiemy, gdzie ona jest.
Właśnie, idziemy po nią!
Szybciej, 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 szybciej!
Czy wiecie, że przyjaciele mają jedną wspólną cechę? Wspólni przyjaciele mają najpotężniejszy sekret, o którym nikt nie wie. Więc tak, chcę, żebyśmy ty i ja mieli taki właśnie sekret. Wymyślimy swoje własne hasło. Ale by hasło zadziałało, musisz zasubskrybować kanał. Zasubskrybowała, jeśli jesteś dziewczyną. 1, 2, 3, 4, 5. Jak? Zasubskrybowane? I teraz hasło jest dostępne dla subskrybentów. Tosi bosi, wąskie pole, subskrybujesz, jesteś koleś. Jeśli kiedykolwiek nas spotkasz, koniecznie podaj nam to hasło. A teraz zapisz to w swoich notatkach. I my będziemy wiedzieli, że jesteś najbardziej lojalnym subskrybentem. Kocham was.
Lifehack! Żeby nie musieć ze sobą dźwigać kurtki, wystarczy ją schować do szafki i ruszamy. Jo! Tak, Bogdan, patrz! Zgodnie ze story w zasadzie to jest ten sklep.
Patrz, zabrała jakąś książkę. Idziemy zobaczyć, co to za książka.
Jestem po prostu w szoku.
Ja chyba jestem bardziej w szoku niż ty.
Nasza Nicole staje się dorosła. To takie nieoczekiwane.
Aha, takie nieoczekiwane. Ma na sobie więcej makijażu niż Ariana Grande. Czy nigdy cię to nie dziwiło?
Nie no, myślałam, że dziecko się bawi, więc pozwalałam mu się bawić.
Fuj, ta książka jest o całowaniu.
Aha, a może kupiła tę książkę, żeby się uczyć?
Koszmar, śledzimy dalej.
Na kogo ona tu czeka?
Pewnie na tego swojego pawia.
Bogdanie, bądź trochę powściągliwy. A co jeśli to miłość jej życia?
Zlata, ty mówisz tak, jakby ona miała 40 i miała wyjść za mąż. Ona jest mała dziewczynką.
Idiotą jesteś, Bogdan. Każdy może kochać, a zwłaszcza dziewczyny.
I wszystko, nie żyje.
Tak, czekaj, może to tego kolega z klasy, po co robić zamieszanie?
No dobra, oglądamy dalej. Zobaczymy, jak zachowuje się ten długi.
Spójrz na niego, wie co naciskać.
Że co?
Ten chudzierlak próbuje przekupić naszą dziewczynę lodami.
<laughs> Bogdan, myślę, że teraz będziesz najbardziej żałował, że to nie ty jesteś na jej miejscu.
No w sumie też bym zjadł lody. Tak, poczekaj tutaj.
Chyba zrobiłbyś wszystko dla dobrego jedzenia. To bardzo lekkomyślne, mogli ci zauważyć.
Jeśli chodzi o zimną, mleczną substancję, staje się jak ninja.
Nazywasz lody bardzo dziwnymi słowami.
No a jak? Co? Już oglądają pierścionki, czy to nie trochę za dużo?
Tak, mama Nicole dopiero wczoraj sprawdzała jej lekcję, a teraz będzie płakać na jej weselu.
Nie wiem jak ty, ale ja mam zamiar położyć kres tej hańbie.
Bogdan, stój! To tylko poszlaki! Czekaj! Bogdan!
To jakaś bzdura. Co innego to może niby znaczyć, skoro wybierają pierścionki?
Tak, Bogdan, nie wyciągaj pochopnych wniosków. Podążajmy za nimi dalej.
A, dobra.
Spójrz, wyglądają ze sobą tak słodko.
Aha, aż za bardzo. Co? Przytulają się?
Nie chcę na to patrzeć. O, wszyscy poszli. Idziemy za nimi. Chodźmy, chodźmy.
Widziałaś to? Jakiego dowodu jeszcze potrzebujesz?
Dobrze, zgadzam się. To już jest randka.
Patrz, znowu się przytulają.
Cóż, ponieważ dał jej różę, ona po prostu mu dziękuje. O tak, tak, chyba.
Oni wychodzą.
Co teraz robimy?
Chodź, mam pomysł. Mam cię, gołąbku.
Kim jesteście? Czego chcecie?
Odpowiesz mi na parę pytań.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz. Chcecie moje pieniądze? Chcecie zabrać mój telefon?
Nie, nie chcemy twojego telefonu, ale czy masz co do niej poważne zamiary?
O co w ogóle wam chodzi? Jakie zamiary?
Czy lubisz Nicole? No gadaj.
No trochę mi się podoba.
Co? Trochę mi się podoba. Przecież ona jest najlepsza. Kapujesz?
Bogdan, czy to tylko ja, czy teraz jeszcze bardziej mu ją propagujesz?
Ale jak można tylko trochę lubić Nicole? No co ty gadasz?
Lepiej mi powiedz, Sokole, czy się z nią ożenisz?
A kogo?
Nie no, żartujesz chyba. Nikola kogo?
Czy wy żartujecie? Chodzimy do szkoły. Moja mama mnie zabija, jeśli kogoś poślubię.
Hej, gdzie zniknąłeś?
Halo, ano wiesz, zostałem złapany.
Złapany? Złapany przez kogo? Co masz na myśli?
Chwalili mnie za to, że potrafię zniknąć niezauważony.
Daniel, wydajesz się być miłym facetem, ale jesteś dziwny.
Wezwij ochronę, to znaczy, o choroba, muszę szybciej wrócić do domu.
I co mam robić sama w centrum handlowym?
Tak, na razie, widzimy się później.
Okej, widzimy się w szkole.
Dobra, zmykaj, żebym cię tu więcej nie widział, kapujesz?
Tak, Bogdanie, z przyjaciółmi takimi jak ty na pewno nie będzie w najbliższym czasie mieć związku.
Stójcie!
Cholera, ma nas!
Cholera ma nas.
A co wy tutaj robicie?
No, martwiliśmy się, że może jesteś za młoda na randki.
Co?
A to... Nie chcemy, żeby stała ci się jakaś krzywda.
Więc tak zniknął Daniel i teraz wszystko do siebie pasuje. Jak śmiecie zajmować się nie swoimi sprawami?
Dlaczego tak do mnie mówisz? Przecież się o ciebie martwię.
Kochani, uspokójmy się trochę.
Śledziliśmy cię cały dzień. Ten list z wierszami o miłości. Książka dla dorastających dziewczyn? Randkowanie. Chyba na to za wcześnie.
A, więc to Zlata naprawdę robiła w moim pokoju.
<laughs> To nie ja, to ktoś inny.
To nie list, to sztuka, do której przygotowujemy się w szkole. A to jest 116 sonet Szekspira. I słowa Daniela. Kazali mi wziąć książkę WDŻ. A Daniel to tylko kolega ze szkoły.
Znaczy, że ty go nie lubisz?
No, nie wiem, może coś się wydarzy.
Nicole?
Nicole?
3, 2, 1, 0. Jesteście na kanale Miss Nikole. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnijcie go polubić. A my uciekamy!